Okej, Mirki, moja kolejna spierdoloną historia. Parę lat temu zostałem zaproszony na osiemnastkę do kumpla. Wszystko fajnie, znaliśmy się całą podstawówkę, ludzi zaproszonych miało być ponad dwadzieścia osób, było znacznie więcej. Wynajęty cały domek z pierwszym i drugim piętrem na prawie trzy dni należący do uzdrowiska, przerobiony na imprezownię. Jako typowy piwnicznik z kucem na początku nawet nie chciałem się wybrać na tę osiemnastkę, bo dowiedziałem się, że dziewięćdziesiąt procent zaproszonych to po prostu pary, a ja mam iść kurwa sam? Wolałem pograć w Baldura. Ale i tak chuj, bo znajomi zaciągnęli mnie ze sobą po drodze opierdalając za moje zachowanie, założyli nawet za mnie na prezent, do tej pory nie oddałem. Na miejscu imprezownia już gotowa, faktycznie niemal każdy ze swoją Karyną bądź urabiający takową, a ja jak ta jebana sierota sam. Przez parę młodych godzin siedziałem i kucowałem na komputerze przy M P trzy, pijąc wódkę i przynajmniej udawałem geniusza dysk dżokejstwa, bo już lepiej zostać opierdolonym za puszczanie metalu niż ignorowanym zupełnie non-stop. Ale kurwa, powiem wam anony, nastało objawienie przed północą. Paręnaście ludzi dołączyło z domku obok. Ku pieniężnej wymianie oni mieli dużo alkoholu, a my atmosferę. Wśród całej hołoty Sebi Karyn, dwie siostry solo, jedna tak kurwa naciągane dwa na dziesięć, ruda, gruba, a druga z dziewięć na dziesięć. Zupełne przeciwieństwo, farbowane ogniste włosy, ładna figurka, dupcia w wytartych dżinsach i ramoneska. O ja pierdolę, wreszcie. Co prawda okazało się, że słucha tylko robackiego rocka i chuja sobie robi z Ironów, ale i tak rozmawiało nam się całkiem przyzwoicie. Oboje gardziliśmy tym bydłem pląsającym w rytm Coco Jumbo. Późną nocą już oboje ładnie wstawieni, o co zadbałem szczególnie, spławiłem jej głupią siostrę, jak się okazało o rok młodszą, dając telefon z wężem do zabawy i poszliśmy z moją pieniężną czerwonowłosą Anką do palarni za kuchnią, gdzie sam siebie zdziwiłem, dukając, że podoba mi się w sposób, w jaki ona chodzi, kręcąc lekko tyłeczkiem, że oddałbym duszę, żeby taką cytrynkę wycisnąć, wszystko tak niby żartem. Pośmialiśmy się, fajka, kielich i tak parę razy, aż w końcu usiadła tak blisko mnie, że dłoń trzymałem na jej pośladku i po prostu go sobie masowałem. O kurwa. Siódme niebo. Za chwilę zaczęło się i ósme, bo spodobało się i usiadła mi na kolanach, było ruchanie, w sensie lizanie, a ja pozwoliłem sobie wsadzić łapę od dupy strony do jej majtek. Coś dziwnego poczułem, ale okej, to chyba podpaska. Nie przestaję jej na chama dwoma paluszkami gmerałem sobie, a było ciasno. Zaczęło się robić bardzo przyjemnie, bo Anka miała rękę w moim rozporku i gładziła mi pytona przez bokserki, ale kurwa mi ręka zdrętwiała, więc ją wyjąłem i teraz kurwa nastała instant apokalipsa. Całe dwa palce miałem w czerwonym śluzie ujebane, nawet dobrze nie spojrzałem na nie. Tylko mimochodem jak kurwa nagle poczułem cały żołądek w przełyku, gibnęło mną i po sekundzie zwymiotowałem dziewczynie wszystkim, co zjadłem i zapiłem na głowę, plecy i ramiona. Pisk kurwa, darcie się, świnio zjebana, taka mądra, a jej samej po drodze z tego wszystkiego ulało, a ja siedziałem w połowie zażygany i kurwa płakałem, wytrzeźwiały prawie do rana, co kto przyszedł, to wypierdalał w podskokach, jak mnie zobaczył. Dalej nawet nie piszę, bo jestem wkurwiony i zażenowany, ale <laughs> Nigdy więcej jej nie widziałem. Ze znajomymi nie trzymam w ogóle kontaktu od tamtej pory. W dodatku ta pizda młoda jej siorka zajebała mi telefon. Pierdolę, nie byłem na imprezie od czterech lat, nawet chuj! <laughs> Chce mi się płakać teraz.